Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Poszukiwania detektorem. Witam Was bardzo serdecznie na polu, na którym zaczynam, a gdzie skończę, tego sam nie wiem. Pogoda jest jaka jest. Najważniejsze, że da się, da się chodzić. Ja Was witam serdecznie już przy pierwszej znajdce. Xterra jest ze mną. Jest to moneta. Moneta cienkawa. Cieniutka, więc może być jakaś ciekawa moneta. Ja już to widzę. Nie. Nie chcę Was tutaj też. Wydaje mi się, że jest to dwugłowy orzeł. Ciekawostka. Ładna patyna. Ziemia nieszczególna, tak więc może być lekki zajazd. Na razie widzę tylko coś takiego. A raczej sreberko to nie jest, ale coś starszego. Tak więc zaczynamy od takiego fantu. Co będzie dalej, zobaczymy. No cóż, kolejnym, kolejnym fantem jest, jest guzik. Guzik, spójrzcie, taki guziczek. Tu było tylko widoczne dla wykrywacza to uszko. Zaraz sprawdzimy, jak bije. Przy okazji zapomniałem Wam pokazać tamtej monety. Tak więc zobaczymy sobie tutaj ten guziczek, a niech tutaj sobie będzie ta monetka. Najpierw zobaczymy, jak to wygląda. Nisko trzydzieści, a drugi monetka pięćdziesiąt sześć. Jeszcze nie udało mi się ustalić. Wydaje mi się, że jest to jakiś grosz. Jakby było powyżej trzech, czyli pięć albo dziesięć, no to sreberko, ale nie sądzę. Kawałek krzyżyka i N R I, tylko napis, jest to wszystko. Jest jakaś krągłość. Najpierw pokażę Wam, jak, jak to bije, a później co to jest.
No cóż, cóż to może być? Przyjrzyjmy się. Nie, czterdziesty dziewiąty, pięć groszy. Pyryle. Jakiś sporych rozmiarów guziol. Wydaje mi się, że na nim coś jest. Uuu. O, ładny. Bardzo ładny. O, teraz fajnie pokazało, czyżby jakiś belgijski. Tył ma taki bardzo ładny guzik. Jak wiecie, co to za guzik, to dajcie znać w komentarzach. Piękny. Kawałeczek dołeczka. I jest jakiś ciekawy fant. Jakaś klamerka. Miedziucha. Ciekawe, czy to miało cokolwiek wspólnego z oporządzeniem wojskowym. Taka ciekawostka. Niski, niski sygnał. Wyraźny. Nic może specjalnego, chociaż mnie ucieszyło, jak wyciągałem, bo takie cieniutkie, mówię, może jakieś sreberko, ale nie guziczek. Zobaczcie, taki cieniutki. Super. Jakiś dziwny sygnał tutaj miałem.
Stara plomba aluminiowa. O, słuchajcie, moi kochani, dawno nie znaleziony przeze mnie. Piękny. Ja już go sobie troszeczkę tutaj przeczyściłem, aby był w miarę widoczny. Krzyż. Oto jedna, a to druga strona. Piękny. Ciekawe z jakiego, z jakiego okresu. Już wam pokazuję, jak bije, bo bił mi dosyć nisko. Ale jest znaleziony po długim czasie krzyż. Zobaczcie, jakaś gruda. Sygnał, już wam mówię, wysoki. Co to jest? Otoczka już się ładnie zapowiada. Ale co to może być? Czy to jakiś śmieć, czy coś ciekawszego?
Nie. Śmiecioszek aluminiowy. Namierzył coś na wierchu wykrywaczek. Sygnał pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Zresztą zaraz Wam pokażę. Fajnie się skamuflował. Wyżej sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery. Ciekawe, co to jest. No cóż. O, widzę, słuchajcie, że jest to dwugłowy. Dwugłowy orzełek. Nie będę tarł, bo nawet ładnie wygląda jedna strona. Co drugiej strony też nie będę tarł. Skończę poszukiwania, to go po prostu umyję. Bo jeżeli ta strona jest tak ładna, to i druga może być ciekawa. A przy okazji będzie niespodzianka. Cóż to jest za moneta? Ja stawiam na jeden grosz. Ruszam dalej. Na chwilę przeniosłem się do lasu. Las we wrześniu już jest zupełnie inny niż las w maju, czerwcu, lipcu. Wyciszył się. Tam w dołku znalazłem dziesięć groszy z P R L u, ale już mówię, nie będę was zamęczał. Tutaj miałem sygnał o wartości <coughs> przepraszam, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery. I nie wiem, co to jest. A, już poznałem, że jest to, że jest to Adolfowa dyszka. No i super. Adolf, bo Adolf, ale jest. Jest jakaś monetka na tej leśnej ścieżce. Sygnał był nieduży. Oj, przepraszam, chyba nie widzieliście. B, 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 B. Zobaczmy. Co to jest? Hmm, tutaj nie widzę. Chyba, chyba już wiem. Na pewno jest to międzywojnie. Tak, pokazuje się orzełek. To pewnie będą dwa grosze. Ściochrane troszeczkę. Ale nie takie się czyściło.
Czyżby skrzydełka orła z Pickelhauby? Bardzo możliwe. No cóż, moi kochani, kontynuujemy poszukiwania. Jak widzicie, pole zostało dokładnie przeorane. Jak się będzie po nim chodzić? Hmm. Ziemia napowietrzona, pulchna. Zobaczymy, jak sobie da, da radę z nią Xterra Pro. Póki co, póki co wyhaczyłem plombę, plombunię. Chciałem powiedzieć, że nie wi-, niezbyt, niezbyt widoczne jakiekolwiek ślady, ale coś tam, coś tam jest na niej. Coś skrzyżowanego. Ciekawe. Dobra, zobaczmy, jak to bije. Jak na plombę to i tak nawet wysoko. Plomby biły mi troszeczkę zawsze niżej. To, to chyba w zależności od tego, ile tego ołowiu jest. Bardzo fajny, taki głębokawy sygnał, wyraźny. I cóż tu jest? Jakiś moniak. Jest jakiś moniak. Ja już wam pokażę, jak to biło. No, wysoko. Wysoko, ładnie. Zobaczmy, cóż to jest. U, ładny stan. To jest dzienieszka. tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć bodajże. Kurczę. Aleksander drugi. Elegancko. Jest kolejna moneta, ale niestety ta, ta to już troszeczkę w gnoju poleżała. Nie mam pojęcia, co to może być. Moczenie, aby w ogóle rozszyfrować tą monetę, troszeczkę potrwa. No cóż. Czyżby międzywojnie? Tak, charakterystyczny, charakterystyczny orzełek. Na pewno to będzie grosik. Rocznik chyba już widzicie. Jest grosik międzywojenny, tak więc całą okrasą pokażemy ile.
Spadaj. One nigdy nie biją wysoko. Ale to piękne monety. No dobrze, kochani, czas na podsumowanie tego odcinka. Trzeba przyznać, troszeczkę nawpadało tych fancików. Bardzo mnie to cieszy. A jak widzicie, możecie tutaj zobaczyć skrzydełka, krzyż, guzik, kolejny guzik, kawałek krzyża. Tutaj dwa razy po jeden grosz z czasów zaborów, jakieś lata albo tysiąc osiemset czterdzieści, albo tysiąc osiemset dwanaście, coś takiego. Troszeczkę P R L-a, kolejne guziczki, plomby, międzywojnie, jakieś dzienieszka, Adolfinio, klamerka, kawałek nitu i inne pierdółki. Troszkę się nachodziłem, troszkę pokopałem. Jestem zadowolony. Tak więc serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć, trzymajcie się.